Jakaś karma, karta kapłanki i piątki ognia. No jakaś sytuacja, która akurat do Was przyjdzie z zewnątrz, no da Wam w kość, ale znowu Was rozwinie i Wy będziecie się mocno zastanawiać, co dalej, co dalej. Dlatego, o widzicie, w niektórych sprawach warto odpuścić. I właśnie po to odpuszczacie, aby właśnie uwolnić się na chwilę od jakiejś sytuacji, po to, żeby ją rozwiązać, bo czasami trzeba popatrzeć z boku albo odpuścić, ja jak ja to mówię, na chwilę albo na dłuższą chwilę, żeby właśnie pojawiło się rozwiązanie. Więc odpuszczanie tutaj będzie jako forma poszukiwania pokojowego rozwiązania. Odpuszczanie też na poziomie emocjonalnym, więc nie dajcie się przytłoczyć stresem wywołanym przez całą tą sytuację. Nie dajcie się jej przytłoczyć, albo czyściajcie się reiki, tak? Odrywajcie się czasami od tych niepokojów, od tych nieprzyjemności i wtedy będą robić, jak gdyby naprawiać się w energii i czas tu będzie dla Was korzystny, będą korzystniejsze rezultaty później. A Wy macie myśleć o sobie, w jaki sposób macie się uzdrawiać. Może skorzystać z pomocy jakiegoś uzdrowiciela. Boską miłość i światło wysyłać do każdej istoty, wręcz do siebie, bo to będziecie wzmacniać, ale również nawet do tych osób, które Wam czynią to zło. Moi kochani, zdecydowanie, jeżeli jesteście pełni współczucia, kierujecie się intuicją, wrażliwością, uzdrawiacie nawet trudne sytuacje, to jesteście po prostu potężni, moi kochani. Potężni. A żebym jeszcze nie zapomniała. Zmiana diety, ćwiczenia i zmiana stylu życia. Zdecydowanie, moi kochani, dieta, jeszcze raz dieta. Jest tu bardzo wyraźna, bardzo mocno w tym okresie czasu wasze ciało jest wrażliwe, potrzebuje takiego detoksu, jeszcze zwłaszcza przed świętami. Proponuję Wam go sobie zafundować. Macie tu w ogóle światło i miłość, czyli Wy jesteście kanałem, przez który przepływa boskie światło i miłość. Jeszcze raz powtarzam, jeżeli Wy wizualizujecie pozytywne intencje, to uzdrawiacie właśnie te osoby, które nie potrafią tego, które są w niskiej energii. Pamiętajcie, wysyłajcie to boskie światło i miłość, tak się właśnie robi w Reiki, do wszystkich i wtedy osiągniecie spokój. Wtedy będziecie ochronieni ochroną, wtedy też wszechświat Wam wynagrodzi. Ja też mówię, kochani, że dla wielu z Was z tego rozkładu zdecydowanie zastanówcie się nad pracą albo na pełny etat, albo częściowy, bo Wy jesteście uzdrowicielem. Tak, Wy jesteście skutecznym uzdrowicielem. Zdecydowanie nie wszyscy tu korzystają z zasobów energetycznych kochani, jakie macie tu możliwości. Natomiast każdy, kto słucha, kto wybrał opcję numer 2, może wiedzieć teraz, że Wy macie dar do uzdrawiania każdej negatywnej sytuacji poprzez wysyłanie światła i do miłości, i miłości do wszystkich uwikłanych w tą sytuację osób. I jeżeli będziecie wizualizować pozytywny wynik, to on się taki stanie. Kochani, mnogość błogosławieństw wręcz będzie napływać. Wy musicie też uwierzyć w tą kreatywną ekspresję. Tu chce się dać wyrazić wasza kreatywna ekspresja. Więc tak. Moi kochani, niektórzy potrzebują się wykazać w jakimś rzemiośle, więc jeżeli, nie wiem, szydełkujesz, bawisz się kolorem, światłem, muzyką, piszesz, malujesz, wyszywasz. Tak jak moja siostra ostatnio tworzy takie cudowne mandale ze sznurka w ogóle, no różnego rodzaju koszyczki, łapacze snów, nie mogę po prostu się napatrzeć. Wszystko, co będziecie robić teraz manualnie, to będzie Was ładować. Dajcie się wyrazić tej formie artystycznej ekspresji, ponieważ bardzo mocno ona chce teraz się dać wyrazić i w ten sposób też przyjdą do Was jakieś nowe możliwości, bo karta pokazała się możliwości, więc może czegoś w tym momencie nie widzicie, a coś do Was przyjdzie. Nowe sytuacje, nowe możliwości, może zarobkowania, może kariery. Wszystko tak czy owak będzie takie prowadzenie, kochani, prowadzenie. Otwórzcie się na nowe możliwości. Możecie też nawet, nie wszyscy może chcą cały etat, ale niektórzy może pół etatu, niektórzy chcą nowego biznesu. Moi kochani, trzeba się tylko otworzyć. Powiedzcie do swoich aniołów, proszę, dajcie mi wyraźny znak i przewodnictwo dotyczące możliwości związanych z moją boską misją życiową i karierą, która wypełni moje serce radością. A następnie zauważcie prowadzenie, intuicyjne odczucia, możliwości, znaki z niebios będą tu, kochani, przychodzić do Was. Ostatni rozkład dla trójeczek, bo film już i tak jest długi. Mam nadzieję, że Was nie zanudzam. Podejmujcie odważne decyzje. Pokładajcie ufność do wszechświata, że Wasze modlitwy, pragnienia będą się manifestować. Jesteście silniejsi, niż się Wam wydaje. I zwróćcie uwagę na to wewnętrzne Powtarzające się prowadzenie i idziecie do boskiej magii. Spodziewajcie się cudów. Naprawdę nadzwyczajna, magiczna energia otacza Ciebie, Twoją sytuację, Twoją rodzinę. Spodziewajcie się cudów. W jakimś też trudnej Waszej sytuacji, może to, co teraz sobie pomyślicie, przyjdzie dobre rozwiązanie, przyjdzie uzdrowienie, będzie wszystko w porządku. I tego ja Wam z całego serca życzę. Wasza Ruzi Ruxn.